Cześć, cześć, cześć. Witam serdecznie, dobry wieczór. O czym dzisiaj? Jeśli czujesz, że utknąłeś, to co z tym zrobić? Nie wiem, czy kiedyś miałeś taką sytuację, być może nie, może dawno. W każdym razie dzisiaj będzie o tym właśnie, co z tym zrobić, czy w ogóle coś z tym zrobić, jakie ja mam podejście, co radzę. No i co, jeżeli to dla Ciebie, to zapraszam. Myślę, że około 15 minut będę o tym się produkować. Dobra. Pierwszy temat. Co zrobić w momencie, kiedy czujesz, że utknąłeś, że coś jest nie tak, czujesz, że dochodzisz do ściany. Często osoby, które doświadczyły takiej sytuacji, mówią, no czuję, że zderzyłem się ze ścianą, czuję, że już jest ściana, albo czuję sufit nad sobą i koniec, i ani w lewo, ani w prawo. Nie wiem, co z tym zrobić w zasadzie i ktoś się zmużdża. Być może też byłeś w takiej sytuacji, że szukałeś rozwiązań, zastanawiałeś się, co można z tym zrobić i też nic nie wymyśliłeś, nie zobaczyłeś jakiegoś wyjścia, rozwiązania. Cały czas ta ściana była przed tobą. Nie widziałeś, krótko mówiąc, rozwiązania. Patrz na moją ściągę, bo sobie oczywiście to wszystko przed naszym spotkaniem rozpisałam. Okej, jeżeli jesteś w takiej czarnej otchłani, nie wiesz, co z tym zrobić, zastanawiasz się być może już trzeci miesiąc nad tym, dlaczego tak się stało, co, może nie dlaczego, ale co z tym zrobić i coraz bardziej czujesz, że idziesz na dno, coraz bardziej bagno cię wciąga i te myśli skupiają się jednak na tych nieszczęśliwych elementach tej sytuacji, nie produkujesz nowych rozwiązań, nie widzisz światełka w tunelu, to warto zrobić klatkę stop i przystopować. Uwaga, taka mała rada psychologiczna. Jeżeli czujesz, że właśnie doświadczasz niefajnych emocji, wcale ich nie chcesz, a bardzo się w nie zagłębiasz, rozmyślasz, masz świadomość tego, czego odczuwasz, to potęgujesz ten stan, czyli krótko mówiąc, jeszcze bardziej czujesz się zdołowany. Dlatego w takich momentach lepiej przestać. I co zrobić, zaraz mówię. To samo działa w drugą stronę. Jeżeli jesteś w dobrym nastroju, tak jak ja dzisiaj, czuję, że jestem w dobrym nastroju, teraz czuję się fajnie. Jeżeli ja bym sobie stanęła przed lustrem, popatrzyła w oczy i powiedziała, czuję się dobrze, czuję się świetnie, coraz lepiej mi idzie, coraz lepiej funkcjonuję, coraz lepiej działam, mam coraz lepszy humor, jestem coraz szczęśliwsza, to ja potęguję ten stan, czuję się jeszcze bardziej szczęśliwa. Także warto sobie te informacje wykorzystać. Dobra, no to wracamy do naszej czarnej otchłani. Co teraz? Im bardziej jesteśmy w tej czarnej otchłani, tym będzie nam gorzej. Czyli co zrobić? Klatka stop, tak jak mówiłam, i szukamy sobie osoby w naszym otoczeniu, na początek, która będzie mogła z nami porozmawiać. Często i gęsto rozmowa bardzo dużo pomaga i często ludzie, którzy przychodzą na coaching, myślą, że potrzebują sesji coachingowej, chcą sesji coachingowej i okazuje się, że często na początku trzeba po prostu dać im się wygadać, że nie miały okazji takie osoby do tej pory wypowiedzieć tego, co je męczy, co je dręczy, nad czym się zastanawiają, powiedzieć głośno i jeszcze komuś w towarzystwie, kto wysłucha, <laughs> nie skrytykuje, nie będzie dawał złotych rad i w ogóle nie będzie się wymądrzał, nie zabierał czasu i przestrzeni. I okazuje się, że to jest pierwszy element, który trzeba spełnić, dać się wygadać komuś, żeby móc potem popracować tak stricte, tak naprawdę, żeby to odbyła się sesja, czyli sesja coachingowa. Dobra, no to mamy klatkę stop, zatrzymaliśmy się, pierwszy krok, tak? Wiem, że coś jest nie tak, że to zbyt długo trwa, już nas męczy, sami nie możemy znaleźć rozwiązania. Drugi krok, szukamy osoby, która będzie mogła z nami pogadać, ale na początku może wysłuchać, bo nie od każdego chcemy rad, czasem chcemy tylko, żeby ktoś nas wysłuchał. I dobra, jeżeli wybierzesz sobie taką osobę, to uważaj bardzo na to. Musi być to osoba, która patrzy na świat w sposób, o, znasz to pewnie przekonanie, szklankę widzi człowiek do połowy pełną, a nie do połowy pustą. Jeżeli osoba widzi szklankę do połowy pełną, ma poczucie skuteczności, ma poczucie sprawczości, nie jest zalękniona, to jest w stanie ci nie dość, że cię wysłuchać, a jeżeli poprosisz o wspólne popracowanie nad rozwiązaniem danej sytuacji, to jest w stanie z tobą konstruktywnie popracować, konstruktywnie poszukać realnych rozwiązań. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli wybierzesz sobie osobę z otoczenia, którą lubisz, którą szanujesz, do której czujesz zaufanie, że możesz jej to powiedzieć, to jeżeli ta osoba znowu jest zalękniona, nie ma poczucia sprawczości, skuteczności, boi się życia, ludzi, i może na tym skończę, to ona przez pryzmat swoich doświadczeń, swoich przekonań będzie to samo projektować na ciebie. Więc może być tak, że nie będzie się skupiać na tworzeniu konstruktywnych rozwiązań, tylko właśnie na tym, żeby cię odciągnąć od jakichś pomysłów albo powiedzieć, no widzisz, nie nadajesz się, nie udało się, mówiłam ci, siedź na tyłku i się nie wychylaj. No jeżeli o to ci chodzi, to okej, no to jeżeli chcesz takiego potwierdzenia dla świętego spokoju, no bo przecież ktoś mi już tak powiedział, żebym sobie dał spokój, no to już mam usprawiedliwienie. No to okej, no to sobie znajdziesz taką osobę na pewno, która ci powie, że absolutnie w życiu daj sobie spokój. Czegokolwiek by to nie dotyczyło, czy sportu, czy życia zawodowego, czy relacji, czy przyjaźni, rozwijania hobby. No naprawdę dotyczy to każdego obszaru. Ale wracamy do tematu. Czyli jesteśmy na trzecim etapie, czyli szukamy osoby, która właśnie ma, widzi szklankę do połowy pełną i jest w stanie raz, że Cię wysłuchać, nie przerywając, nie oceniając, <laughs> biorąc Ciebie z całym dobrodziejstwem inwentarza i jeżeli poprosisz ją o pomoc, o znalezienie rozwiązania, to ona w stanie jest właśnie skupić się na rozwiązaniach, nie problemach. Witaj, drogi widzu, jeżeli też utknąłeś albo szukasz rozwiązań, to daj znać, być może mogę Ci pomóc. Jeżeli masz pytania, to też śmiało odpowiem. Dobra, kolejna rzecz. Patrzę na moją ściągę. Tak, dobra, to powiedziałam o tych tipach, moich radach. Dobra. Wyobraź sobie, że teraz, aha, jeszcze jedną ważną rzecz powiem, która nie dla każdego jest oczywista. Każdy z nas, i to było, pamiętam na moich studiach, psychologia w biznesie, pierwsze co usłyszałam na wykładach z psychologii, to było, każdy z nas widzi świat inaczej, przez swój pryzmat doświadczeń. Tak widzę świat, bo takie miałam doświadczenia, tak mnie ukształtowało życie, takie miałam środowisko, w takim miejscu się urodziłam, tacy ludzie mnie otaczali. Koniec, kropka. Druga osoba z boku będzie widziała tą samą rzecz zupełnie inaczej. Czytaj to tak. Jeżeli ja widzę w czymś problem, to druga osoba niekoniecznie musi widzieć w tym problem. Może to być szansa albo od razu problem do rozwiązania, zadanie do rozwiązania, zadanie do przejścia. I ważne, żeby o tym pamiętać. Ja często gadam o tym, że <laughs> otoczenie jest ważne, to z kim przebywamy, kim się otaczamy, co słuchamy, bo to, czy nam się podoba, czy nie, czy uważamy to za prawdę, czy nie, wpływa na nas, na to, jak podejmujemy działanie, jak funkcjonujemy, czy w ogóle podejmujemy działanie, czy nie podejmujemy działania. Co myślimy o sobie, o świecie, o życiu, o naszych decyzjach. Dobra. To tą uwagę chciałam Wam powiedzieć, sobie tu zapisałam, uwaga, powiedz to koniecznie. Dlatego jeszcze raz podkreślę, ważne jest, żeby w takich sytuacjach, zwłaszcza jeżeli czujesz, że utknąłeś, że zderzasz się ze ścianą, a ona ani drgnie, czy z sufitem, który też nie chce się tam przemieścić wyżej, to warto nie dreptać w miejscu i się zamęczać, bo to bez sensu, tylko przejść krok dalej. Dobra, wracając do tej osoby, z którą będziesz gadać. Przyjrzyj się, kto to jest, jaka to jest osoba, posłuchaj, jak mówi, o czym mówi, na czym się skupia, nad czym pracuje, co jest dla niej ważne. Bo jeżeli z tym się zgadzasz, to jest duża <laughs> szansa, że wasze nowe rozwiązanie twojego problemu będzie bardzo konstruktywne i będziesz zadowolony, będzie pani zadowolona czy pan. Dobra.
Oczywiście może ci ta osoba nie powiedzieć, że szklankę widzi do połowy pełną, ale jak się tak wsłuchasz, poprzyglądasz danej osobie, to zobaczysz, czy to jest właśnie taka osoba, z którą chciałbyś przebywać, z którą chciałbyś się zaprzyjaźnić, albo jaką chciałbyś być, tak, że o, ta zawsze sobie radzi, ten zawsze sobie radzi, ten widzi rozwiązania, mimo trudności idzie do przodu, ten zawsze szuka rozwiązań. No a na tym się skupiamy. I teraz wyobraź sobie, że masz takich osób razy 4 na przykład. I tutaj odnoszę się oczywiście do mastermindów, bo jeżeli ktoś jest tu pierwszy raz i nie wie, to ja też prowadzę i propaguję grupy mastermind. Na Facebooku też jest grupa mastermind pisana caps lockiem, czyli dużymi drukowanymi literami, gdzie tam są sprawy raczej tylko mastermindowe. No i dobra. Także zapraszam, jeśli Cię to interesuje. I jeżeli, wyobraź sobie, wracając do tematu, wyobraź sobie, że masz taką osobę, która widzi szklankę do połowy pełną i jest takich szklanek, takich osób 4, czyli każda chce znaleźć dla Ciebie konstruktywne rozwiązanie. Każda z tych osób chce Ci pomóc, chce się podzielić wiedzą, doświadczeniem. Jak nie wie, nie ma pomysłu, to poszukać. I to dla osób, uwaga, które są w mastermindach lub będą, to też wykorzystujcie te grupy do takich sytuacji, kiedy czujecie, że utknęliście niekoniecznie zawodowo, może w innych obszarach swojego życia i już wypracowaliście sobie relacje, już sobie ufacie, to też zależy, jakiego kalibru jest to utknięcie, jaka to sprawa, ale można korzystać z tego postrzegania świata innej osoby, z jej zasobów, czyli <laughs> jeżeli my mamy szklankę pustą, bo już nam się zasoby wyczerpały, to możemy korzystać z innych. Dobra. I teraz druga sprawa. Jeżeli nie masz, tak ważna, czwarty krok, jeżeli nie mam takiej grupy mastermindowej, nie mam otoczenia, które mnie wspiera, muszę znowu podlinkować ten, nie muszę, tylko chcę podlinkować ten artykuł, bo pisałam o tym, jak otoczenie jest ważne dla Ciebie, jak wpływa na Ciebie. Napisałam na blogu, to podlinkuję. Widzę, że chyba we wszystkich prawie tematach, <laughs> które poruszam, to mi się to linkuje, łączy. Dobra, i teraz tak, jeżeli w Twoim interesie, aha, dobra, <laughs> jesteśmy przy tych osobach, jeżeli nie masz takiej osoby albo takiej grupy, która właśnie chce Ci powiedzieć, poradzić, posłuchać, jest w stanie konstruktywnie coś wyprodukować, coś, czyli rozwiązanie, no to są specjaliści, coachowie, psychologowie, psychoterapeuci. To nie trzeba mieć poważnych zaburzeń, problemów w życiu, żeby iść do specjalisty po to, żeby, miałam powiedzieć, rozniecić Twój potencjał, mój, Twój potencjał, rozniecić kompetencje, podnieść kompetencje, rozbudzić ten ogień w Tobie do działania. I Tak samo jak utknęliśmy, ważne, żeby porozmawiać z osobą, która jest zdystansowana emocjonalnie do Twoich problemów, która ma ochotę konstruktywnie popracować, a nie o Jezu, muszę ją wysłuchać, bo ostatnio tylko ta osoba słuchała, to teraz ja muszę dla przyzwoitości posłuchać tej osoby. Najłatwiej powiedzieć i wtedy będzie, no nie wiem, nie wiem, co masz z tym zrobić, może daj sobie spokój. Więc jeżeli nie masz takiej osoby, która może Cię wesprzeć w takiej sytuacji, czy zawodowej, czy jakiejkolwiek w Twoim obszarze życia zawodowego, finansowego i tak dalej, to warto ruszyć tyłek, poszukać kogoś, kto Ci w tym pomoże. I teraz tak, pamiętaj, że do takich osób idziemy po pomoc, czyli tak jak się pisze pomoc, to jest takie słowo w tym gra słów moc, czyli możesz odzyskać moc. Korzystajmy z takich, znaczy ja namawiam ludzi do tego, żeby korzystali z takich pomocy. Sama korzystam, korzystałam i wiem, że to pomaga. I tak jak bardzo mądry mój kolega mówi, jeden z uczestników grupy Mastermind, w której jestem, że na efekt, nazwijmy to sukces, czy w pracy, czy zawodowy, relacji, czy damsko-męskich, czy przyjacielskich, towarzyskich, czy sportu, składa się bardzo wiele elementów. Nie można powiedzieć, że tylko jeden element zadziałał. Rzadko tak jest. Przeważnie trzeba, tak w puzzlach, potrzeba ileś tych elementów, żeby obraz pięknie się ułożył, żeby to wszystko zaskoczyło, zadziałało. Tak, sportowcy trenują, dieta i jeszcze wiele innych czynników, na które muszą zwrócić uwagę. Ktoś idzie w góry, wspinaczka wysokogórska, no to też musi zagrać wiele elementów, musi się to spiąć. Czy prowadzisz swoją działalność, czy prowadzisz swoją firmę, tam też wiele elementów musi się spiąć. I możemy to na każdy obszar działania, na każdą rzecz, o której pomyślimy, przełożyć. Dlatego jeżeli czujesz, że utknąłeś, no to też potrzebujesz wsparcia raz takiej osoby, czy osób, które pomogą Ci wygenerować rozwiązanie. Być może wyjdzie, że potrzebujesz jeszcze kogoś do pomocy, jakiegoś fachowca w tym temacie szczegółowym, z którym przyszedłeś, tak? Ale najważniejsze to pytanie, które kocham i też sobie zapisałam, ktoś przychodzi z jakąś sprawą, no dobra, zobaczmy, co można z tym zrobić, zobaczmy, co da się z tym zrobić, bo zawsze coś się da. Nie pamiętam, która już autorka tej książki napisała, że zawsze jest rozwiązanie, tylko nie pamiętam, która to napisała, zbyt dużo książek i nie wszystkie teksty sobie zapisuję, które mi się wpadły w głowę. W każdym razie Najważniejsze pytanie, które warto sobie zadać w takich sytuacjach, zobaczmy, co da się z tym zrobić. Zobaczmy, co da się z tym zrobić. Jeżeli sama sobie nie radzę, sama się z tym męczę, no to szukam pomocy i szukanie pomocy, proszenie o pomoc w danej sytuacji, uwaga, bardzo często łatwo przychodzi osobom, które właśnie bardzo dużo osiągają. Oczywiście to jest kwestia sporna, bo dla każdego coś innego oznacza sukces, osiągnięcie czegoś dużego, tak? Ale jak spotykam się w grupach mastermindowych właśnie z osobami, które prowadzą swoje firmy, działalności, większe, mniejsze, czy zatrudniają osoby, o, widzę jakiś komentarz, to okazuje się, że te osoby wykształcone, często z doświadczeniem, cześć, cześć, miło Cię widzieć, serducho, często widzę, że mają łatwość w powiedzeniu sobie, okej, coś mi tu nie działa, zobaczmy co, niech mi to fachowiec powie, sprawdzę, czy ja się tego mogę nauczyć, czy ja mogę taką kompetencję zdobyć, jak nie, no to okazuje się, że trzeba pewnie kogoś zatrudnić. Okej, dobra, no i idę dalej. Traktuję to jako zadanie do rozwiązania. To nie jest ujma, że ja proszę o pomoc, to nie jest ujma, że ja idę do dentysty, to nie jest ujma, że ja idę do psychologa, psychoterapeuty, coacha, czy proszę moją grupę mastermindową, że gdzieś utknęłam, czy osób, które wiemy, że nie będą nas oceniać, które wysłuchają, które pomogą, które wesprą, które pomogą właśnie skonstruować, wypracować rozwiązanie takie konstruktywne, a nie na zasadzie, o, jak doszło, jak już jesteś przy ścianie, to może warto przystopować i dalej nie iść. Oczywiście my rozmawiamy tutaj, ja mówię o bardzo ogólnych tematach, bo najlepiej pracuje się na przykładach, prawda? Natomiast ogólnie moje doświadczenie jest takie, że jeżeli ktoś czuje, że utknął, to warto coś z tym zrobić. Nie warto się poddawać, bo uwaga, to jest tylko nasze postrzeganie. Ania tutaj, Anna, może, jak ja bym powiedziała jej, że kurczę, Anna, utknęłam, nie, to już jest koniec, nie, w ogóle po co ja to robiłam 10 lat w plecy i zapytam, jak ty to widzisz? No przyznaj mi rację, że to już normalnie koniec, kaplica. A Anna powie, no co ty, przecież to można zrobić tak, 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 a tu masz rozwiązanie i tu sobie o tym poczytasz i tu to znajdziesz, a tu masz telefon do tej osoby, która się tym zajmuje. I nieraz widziałam takie sytuacje, że ktoś, na grupach mastermind oczywiście, że ktoś mówił, że się męczy, dręczy, nie może znaleźć rozwiązania, a tutaj okazało się, że z boku druga osoba mówi, no co ty, serio? No przecież to robią ludzie tak i tak. Także warto zawsze się zastanowić, zapytać sobie, czy faktycznie ja się nakręcam na tą ścianę? Ja tak bardzo chcę być przy tej ścianie, czy jednak lepiej sobie zapisać zdanie, no dobra, zobaczmy, co się da z tym zrobić.
Zobaczmy, co się zadzieje. Okej, no jak już jest ta ściana, jak już ma być koniec, no to może będzie inny ten <laughs> koniec niż może mniej spektakularny, może mniej bolesny, no zawsze coś się zadzieje. No, takie jest moje przekonanie. Nie wiem, Anna, jak twoje, ale myślę, że warto sobie zadać pytanie, poszukać, popytać innych ludzi. To jest ogromne bogactwo. Inni mają inne doświadczenia, inne spojrzenia na świat, inne sposoby zachowań. Więc to, co nam się wydaje końcem świata, katastrofą dla drugiej osoby, wcale tak nie musi być. I ty możesz nie spać po nocach, a druga osoba popatrzy w telefon i powie, no co ty, serio? No wejrze tutaj, wejdź i zobacz. Takie krakowskie wejrze. <laughs> Przepraszam za kolokwializmy moje, ale uwielbiam. Dobra. Co jeszcze sobie tutaj napisałam na moich notatkach? Chyba tyle. Bo to powiedziałam, że często osoba, która przychodzi na coaching, chce sesji coachingowej, umawiamy się na sesję, już ta osoba wie, tłumaczy, co to jest, jak wygląda prawdziwa sesja profesjonalna coachingowa, że to nie jest mentoring, trenerstwo, szkoleniowstwo i tak dalej. Jeżeli już te sytuacje mamy jasne, okazuje się, że tak zaczynamy, a ta osoba potrzebuje się wygadać, potrzebuje wyrzucić z siebie najpierw wszystko, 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 co tam jej siedzi, te wszystkie jej przemyślenia, to, co ją tam boli, czy takie stare powiedzenie, myślę starodawne nie, no stare powiedzenie, co ci leży na wątrobie, tak, albo o co cię boli głowa. No ciało nie jest głupie, ciało jest bardzo mądre, wszystko pamięta i to, co my chcemy wyprzeć, zapomnieć, udawać, że czegoś nie ma, wymazać gumką, to tutaj w ciele jest i mówi, nie chcesz mnie widzieć, to ci zaraz za jakiś czas pokażę, coś cię tu zaboli, coś ci tutaj się pojawi, jakieś choróbsko. Więc już sam z tego samego powodu zdrowotnego, żebyśmy mieli dobrą kondycję fizyczną i psychiczną, warto się nie poddawać i sobie przypomnieć tego live'a, to co tutaj mówiłam, i pomyśleć, faktycznie, może ja nie przegadałam jeszcze z kimś tego tematu. Wydaje mi się, bo to często nam się wydaje, że już my wszystkie rozwiązania przetestowaliśmy, ale jak takiej osoby często pytam, no dobra, ale konkretnie to, co zrobiłeś, co zrobiłaś, to się okazuje, że to było takie bardzo, bardzo małe kroczki. W zasadzie to nic, tak bardzo po powierzchni, coś liźnięty jakiś problem. Więc jeżeli czujesz, że utknąłeś, to jest duże prawdopodobieństwo, że nie jest tak źle, jak myślisz, że to są twoje scenariusze w głowie. Być może też jesteś zmęczony, przemęczony, być może doświadczasz długotrwałego stresu. To też wpływa wtedy na postrzeganie. Nie wiem, czy się Anna ze mną zgodzisz, czy chcesz coś do tego tematu opowiedzieć, dopowiedzieć, co myślisz, jak czujesz. W każdym razie przypomnę taką, czy ja tu mam jakąś ładowarkę? No mam od laptopa, może mi się tutaj nie rozwali nic. Przypomnę, bo myślę, że to jest ważne.
żeby pamiętać, my jesteśmy jak bateria. Jeżeli my się wyczerpiemy, to potrzebujemy się naładować. A wyobraźcie sobie, że jak masz trudne zadania w ciągu dnia, rano nawet wstajesz, masz naładowaną baterię, ale każde nowe zadanie wymaga zmużdżenia, zużycia bardzo dużej energii. My się naprawdę musimy zmużdżyć. Jeżeli to nie jest mycie, nie, to zadanie nie jest tak łatwe jak mycie zębów szczoteczką, to my naprawdę, coś jest nowego, stresującego dla nas przy okazji, to my bardzo wydatkujemy dużo energii. I jeżeli my tak mamy zadanie za zadaniem, wyzwania trudne, pełne stresu, to my każde kolejne zadanie, im bardziej nam się ta bateria wyczerpuje, postrzegamy jako trudniejsze. Ono może być na takim samym poziomie trudności. Ono może być tak samo trudne, nazwijmy to, bo jest nowe i wymaga kilka myślenia, tak, co będziemy robić krok po kroku, jak się do tego przygotować, coś jest nowe. Ale im bardziej w ciągu dnia idziemy zadanie po zadaniu trudnym, stresującym, tym bardziej my postrzegamy kolejne zadanie jako trudne, czyli to jest nasze postrzeganie. Dlatego namawiam Cię jeszcze raz, jeżeli czujesz, że utknąłeś, utknęłaś, <laughs> myślisz, że jest naprawdę źle i niedobrze, to jest duża szansa, że tak nie jest, że można coś z tym zrobić, można znaleźć konstruktywne rozwiązania i są osoby, które mogą Ci w tym pomóc. Także jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to zrób te kroki 3, które dzisiaj omówiłam. Być może nie znajdziesz takiej osoby, jest taka opcja, to wtedy pamiętaj o coachach, psychologach, psychoterapeutach, to są naprawdę mądre, fantastyczne osoby, które są po to właśnie, żeby nam pomagać, żeby dały nam moc. Idziemy do nich po pomoc i myślę, że warto korzystać. Sama korzystam i żeby właśnie rozwijać swój potencjał i bardzo się z tego cieszę i polecam zawsze wszystkim. Tak jak idziemy do dentysty z zębami, tak po naszą psychikę, rozwój kompetencji, też idziemy do właściwych osób. No i co? I myślę, że tyle, co dzisiaj chciałam powiedzieć. No nie zmieściłam się w 15 minutach, jest trochę więcej, ale powiedziałam to, co chciałam, to, co sobie zaplanowałam. Fajnie, Anna, że jesteś. Ciekawa jestem, jak ty postrzegasz taką sytuację właśnie, jeżeli czujesz, że ktoś, znaczy w tej sytuacji, jak ktoś czuje, że utknął, nie wiem, czy się zgadzasz ze mną, może masz inne pomysły, inne podejście, inne postrzeganie, to daj znać, może masz takie doświadczenie. Dobrego wieczoru, Anna. <laughs> Okej, dobra, to bardzo, bardzo Ci dziękuję, że byłaś, duże serducho. No i co? Jeżeli czujecie, jeżeli macie takie osoby, które właśnie utknęły, widzicie, że o, Mariola, cześć, witaj. Jeżeli macie takie osoby wokół Was, które właśnie utknęły, to można im podesłać live'a, albo tego mojego oczywiście, albo zaraz jak go wrzucę na YouTube'a, no to trochę trwa, no to można też podrzucić mój kanał Mastermind Coach Patrycja Smolik. Tam wrzucam raczej co wtorek takie filmy, nagrania, które mają być takie uniwersalne i na grupę, i które, grupę Mastermind i takie, które w życiu się każdemu poza mastermindowymi sprawami ludziom, myślę, już mi się plącze język, pić mi się chce, woda mi się skończyła, trzeba skończyć. No, tematy, które się, myślę, przydadzą każdemu, czy w grupie Mastermind, czy poza grupą. Także mam nadzieję, że pomogłam, mam nadzieję, że było pomocne. Pamiętajcie, jeżeli ktoś utknął, bo czuje lęk, to też o tym nagrałam live'a i też kilka kroków powiedziałam, co z tym zrobić. Oczywiście ja cały czas trąbię, to nie jest tak, że każdy zawsze sobie jest w stanie sam pomóc, zwłaszcza z lękiem. I warto też pójść do kogoś, kto nam w tym pomoże. I lęk nie taki straszny, można go rozbroić na czynniki pierwsze i o tym już też mówiłam, też sobie można znaleźć na YouTubie, już wrzuciłam. Mariola, witajcie kochani. Właśnie sobie uświadomiłam, że pomoc składa się z mocy. No właśnie, ja to hasło pomoc ukradłam od jednej, zapożyczyłam, skopiowałam, wzięłam do siebie, do swojego słownika od mojej jednej wykładowczyni, to jest psychoterapeutka z ogromnym stażem, psycholożka i ona właśnie nam to tak tłumaczyła. Fantastyczna, fantastyczna osoba, fantastyczna kobieta i no i właśnie, no idziemy przecież po pomoc, pomoc, to słowo moc jest w tej pomoc, moc. No, ja jestem zachwycona tą grą słów, <laughs> nie wiem jak wy. A drugie hasło, które też od innego coacha, psychologa, psychoterapeuty, mojego wykładowcy zapożyczyłam, a on od swojego kolegi wykładowcy na koniec wykładów mówi, a teraz idę się cieszyć życiem, a wy też idźcie się cieszyć życiem, nie, teraz idźcie się cieszyć życiem, chyba że macie coś innego w planie, jakoś tak, ale intencja wiadoma, także idę się cieszyć życiem, no jeszcze chwilę popracuję, bo chcę zgrać ten film i tak dalej. No i co? I do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień we wtorek też powiem, poruszę jakiś temat, myślę, potrzebny, pomocny. A Wam życzę, dziewczyny, mocy, mocy, wielkiej, ogromnej mocy. W tym, co robicie, w tym, jak pomagacie. No i co? Wszystkiego mastermindowego dla mastermindowiczek obecnych lub przyszłych. Trzymajcie się, chyba że macie jakieś pytania, no to dawać, dawać, dawać. Ja lubię pytania, lubię odpowiadać, to... Zresztą dawno się nie widziałyśmy, Mariola była niedawno, ale Anny dawno nie widziałam i fajnie, cieszę się, że Cię widzę. Niech moc będzie z nami, tak, niech moc będzie z nami, się wspierajmy, bo Bo nie warto tak dreptać ciągle w miejscu i się samemu męczyć. Można tą mękę rozłożyć na <laughs> części, na inne osoby. Dobra, to tak pół żartem, pół serio. Okej, to dziękuję Wam, dziewczyny, wszystkiego mastermindowego, dbajcie o siebie i co, Anna, jak tam 7 nawyków w ogóle skutecznego działania? Jestem ciekawa, jak tam mastermind, mam nadzieję, że dobrze. Trzymam kciuki za Twoje sukcesy, plany. Tak dużo miałam ostatnio zajęć, że w ogóle niedawno nie byłam też na Twojej grupie. No, ciekawa jestem, jak tam u Ciebie. Życzę Wam, kochane, wszystkiego dobrego, wszystkiego mastermindowego i żebyście też działały prężnie i nabierały mocy. Razem ze mną co wtorek. Pozdrawiam Was serdecznie, dziewczyny. A jak Wam się zrodzą pytania, to śmiało piszcie. Pa. A, osoby, które będą mnie odsłuchiwać na YouTubie, no też oczywiście zawsze mówię o tym, jak ktoś słucha mnie i krępuje się w komentarzu, to śmiało można też pisać na prywatne wiadomości, też odpisuję i mogę pomóc, mogę wesprzeć, tylko musi do mnie dojść wiadomość. Czasem jak coś nie dochodzi, coś przeoczę, różnie to z powiadomieniami bywa, to się trzeba dobijać. Pozdrawiam.